Cześć, witam na kanale Infouprawa. Wczoraj wieczorem sobie chodziłem. Bardzo mi się podobało, byłem szczęśliwy. I mówię, a pokażę Wam dzisiaj moje piękne dwumetrowe pomidory, bo są niesamowite. Pokażę Wam, jak to wszystko rośnie, bo na zrębkach, no to tak jak widzieliście, rośnie źle, ale tutaj rośnie, no z wyjątkami, ale wyjątkami, ale pięknie. I mówię, pochwalę Wam się tym rano, zobaczycie taki piękny filmik, jak się cieszę, bo już miałem, przepełniała mnie radość. No i nagle czarne chmury. Mówię, a będzie burza mocna, zresztą dostałem te ostrzeżenie. No, pozamykaliśmy wszystkie tunele. Drzwi, jak wiecie, jak na złość nie, nie zamknęły się w jednym tunelu, więc tam tylko to tam, wiecie, przyczasnąłem od dołu i trochę na zamek. No ale wiecie, było w miarę wszystko zamknięte, pioruny zaczęły walić, no to mówię, idę do domu, bo są dwie rzeczy, których się boję i jedną z nich to są właśnie pioruny. <laughs> Burzy się boję. No, no to mówię, kryjemy się w domu. Dobra. No i tak sobie patrzę, nagrałem jakiś tam fragment, mówię, a zobaczę jak to, jak to tam, wiecie, ta burza jest i nagle tak zaczęło wiać. Tak zaczęło wiać, takich wiatrów, nie wiem, czy widziałem. To znaczy, no na początku jeszcze aż tak nie, ale później tak patrzę, wywiało tam troszkę tej folii z przodu, też na innym tunelu wywiało folię tutaj na tych klipsach, no to mówię, idę to zamknąć, jeszcze wie, wiecie, tych klipsów dać więcej, po prostu, bo tutaj nakładaliśmy specjalną folię, no i też, no ten przód na klipsach jest. To mówię, idę. Jeszcze po drodze, no piorunami waliło, ale mówię, już trudno, już co tam ze, ze strachem, warzywa wa- ważniejsze. Przepraszam za chaos w moich słowach, bo się denerwuję, ale yy, no mówię, idę, biegnę tam ten, zaczynało miotać tymi tunelami, tym i tym. Tak jak właśnie na lewo i prawo. Mówię, no szybko ściągam tą, tą folię, bo to połamie mi je całkowicie i, i poleci mi na warzywa. Mówię, tak nie może być, no to szybko <laughs> pobiegłem, pobiegłem, ściągnąłem to wszystko ten, no ale tunele połamane. I powiem wam tak, mógłbym się teraz smucić, mógłbym powiedzieć, a dobra, wiecie, odpuszczam czy coś, ale ja się nie poddam. Ja będę dalej to robił. Ja idę po piękną dynię, pięćset kilogramów. Ja idę po piękne, mam piękne pomidory w szklarni, szklarni nic nie, nie ruszyło. Mam piękne warzywa. Ja będę dalej to wszystko uprawiał, będę dalej się starał i choćby nie wiem co było, choćby mi wszystkie warzywa zwiało, połamało i tak dalej, to nasadziłbym nowe, bo to jest coś, co kocham robić. Nawet mimo tego, że takie rzeczy się dzieją, że takich wiatrów nie widziałem, ten. No, tunele sześć na trzy wytrzymałe.
Tunele na promocji. <laughs> Podkusiło mnie. Mówię, a nie było mnie stać, wiecie, wcześniej na tunel taki większy, kiedyś chciałem sobie kupić, nie było mnie stać. Potem mówię, a promocja, dobra, kupuję. Mówię, a cztery na dwanaście, piękne, no niesamowite, ten biorę. No to mam promocję. <laughs> Dwa tunele połamane. Wszystko połamane, ale my te tunele naprawimy. Tutaj założymy dzisiaj folię. Nie wiem, jak to zrobimy, ale my to naprawimy. I tutaj będą rosły dalej warzywa, tutaj będą dalej rosły arbuzy. Było to marne, zaczęło to rosnąć, byłem szczęśliwy, że, że łapło to, że wiecie, że to rośnie. O, byłem przeszczęśliwy, że widzę takiego arbuza. W innych miejscach mam jeszcze lepsze tamten, ale cieszyłem się tym wszystkim. I nie ma, nie ma, żeby mi to zabrano. Będzie uprawa dalej. Te arbuzy tutaj muszą zaplonować. Tykwa, która tutaj jest. No trochę ją pomiotało. Melony, ogórasy, pomidory mam tam. Jeden tunel mi przetrwał na, z promocji. <laughs> I wiecie co, ja wam pokażę te wszystkie moje teraz piękne warzywa. Cieszmy się tym, co jest. Wiadomo, że jest mi smutno, ale głowa do góry i uprawiamy dalej warzywa i owoce. Jeden przetrwał. <laughs> Na promocji przetrwał, a tam wody jak nie wiem, nalało tyle. Dzisiaj zbieram cukinię. Piękne papryki. Następne cukinie. Nigdy się nie poddawaj. Choćby nie wiem jak było. Mimo różnych przeciwności. Nawet jak jest źle. Mój tata mówi takie słowa. Choćby noc była najdłuższa, to po nocy zawsze będzie dzień. I ten dzień nastąpi. Zaraz wam pokażę dwu, dwumetrowe, też będzie o tym specjalny odcinek, ale malutkie pomidorki pięknie zaczynają owocować. Patisony, cukinie przepięknie już plonują. Pięknie już się rozrastają. Następna. I patrzcie tutaj teraz na ten widok. Ja wiem, że agrowłóknina i tak dalej. Tam są też zrębki. Nie dalibyśmy rady to wszystko plewić, a ja nie będę pryskał na e, chwasty. Tam mamy zrębki. Zaraz wam to wszystko pokażę. Idziemy po dynię pięćset kilogramów. To jest jeden pięknie rozrośnięty arbuz. Ale to nie jest, że tylko jeden, bo tam są następne. Idziemy po arbuza pięćdziesiąt kilogramów. Piękne. To mnie bardzo cieszy, jak na to patrzę. Bardzo mnie to cieszy. Pole ze zrębkami. Warzywa różnie rosną. Ale tutaj też się nie poddaję. Też spróbuję te warzywa wyprowadzić na prostą, żeby rosły lepiej. Na zrębkach jest różnie. To, tu, tu są swoją drogą świeże zrębki, jak również są przerobione.
Połowa jest świeżych, tutaj są świeże, a tam dalej już są przerobione. Mniej więcej, o, tutaj od tego momentu są już przerobione zrębki. I też o to poletko powalczymy, nie poddaję się. Nieźle polało wczoraj, mnóstwo wody, mnóstwo. <laughs> Wytrzymały, wytrzymały, nie odpadły, jabłuszka. No, no. Wczoraj się wzruszyłem, jak tutaj stałem i sobie jadłem moją ulubioną roślinę owocową, jaką jest świdośliwa dla Marcka. Inne mi nie smakują aż tak. Ta jest przepyszna. Jak to sobie jadłem, taki smak. Niesamowita słodycz. Uwielbiam słodkie. Pierwszy rok uprawy, sad owocowy. Zbiory już w pierwszym roku, w sporej części. Jabłuszka, gruchy, gruch mam sporo. Morwy. Różne rośliny owocowe owocują w pierwszym roku uprawy. Ja wam pokażę zaraz ten, agresty, porzeczki, boróweczki. Jagody mi pięknie zaowocowały w tym roku. Znaczy pięknie jak na pierwszy rok. Ale jestem szczęśliwy z tego powodu. Zobaczcie sobie mój sad. Ponad sto drzew owocowych. Dużo pracy, ale wielka radość. Jak tak sobie tak przeszedłem i się patrzę, no to jest radość, bo nie odpadły te owoce mimo tych wiatrów. Jest wszystko ok. Nic się nie połamało. Grucha na gruszce. Po tym kiepskim maju pokazywałem wam padniętą morwę po lewej stronie. Wszystkie liście, wszystkie liście odpadły. Urosły nowe. Mówiłem, żeby się nie poddawać, że to odbije, że to będzie rosło. I obie morwy owocują. Mimo tego, jak dostały w kość. Zobaczcie sobie. <laughs> Patrzcie, jak pięknie. Mój przepiękny sad owocowy. To jest to, co kocham robić. Chodzić obok tego. W szczególności obok roślin jadalnych. Ale teraz też będzie posadzonych dużo kwiatków. Nie ma poddawania się. Za bardzo to kocham. Żeby, wiecie, się poddać, bo połamało mi tunele, żeby, no bo coś tam może się z warzywami, jakiegoś tam pomidora lekko i tak dalej. Majowe chłody, czerwcowe chłody, nawet tutaj w czerwcu teraz było, było zimno. Mnóstwo różnych szkodników, różne uprawy. Uprawa trwa dalej. Pigwa, pierwszy rok uprawy. No z kilkanaście na jednym drzewie. I mam takich kilka drzew. Piękny, satysfakcjonujący widok. Jedna śliwka, słuchajcie, i dalej wisi. Wczoraj sobie zjadłem pierwszą czeresienkę. A tutaj mój orzech, mam takiego jednego po poprzednich właścicielach. On klapnął ten przez te chłody, końcówki mu klapły, ale będzie teraz mnóstwo orzechów. Agresty plonują, porzeczki plonują. I na każdym krzaku, na każdym krzaku agresty i, po, i porzeczki plonują. Zobaczcie sobie, ile tego jest. <laughs> Ile tego jest. Wielka satysfakcja, mnóstwo pracy, ale radość z tego, że własne porzeczki, własne owoce, własne warzywa. Tu na pniu agrest. Jeden. Następny.
Następny. Tutaj jeden w ogóle nie odbił. Wymieni się go na jesień. Następny. No i tak mógłbym, wiecie, chodzić, chodzić. Porzeczki na pniu plonują. Mam białe, czerwone, czarne. O, patrzcie jak pięknie. Patrzcie, ile tego jest. Spójrzcie sobie. Pierwszy rok uprawy. Hmm, patrzcie. A, jagody kamczackie małe, ale zaplonowały. I to dobrze w tym roku. Jeszcze jakieś tam plony są. Pojedyncze, co ja albo Iwonka nie zdążyliśmy zjeść. To jest ta boróweczka, co ją ściąłem praktycznie do zera. Odbiła. Każda borówka odbiła. Po tych poprzednich właścicielach. Zobaczcie sobie. Nowe pędy rosną i też będą w tym roku plony. I to większe, bo nie ma tylu pędów, bo tam było bar- bardzo dużo pędów. W sensie, że większe owoce i smaczniejsze. O, spójrzcie sobie. I tak mogę pokazywać, bo to jest... No tutaj jeden taki pęd fajny, też młody. To się cieszę, ale tu wszędzie, wszędzie takie, wiecie, fajne plony. Nowo posadzone borówki też pozwoliłem im zaowocować. Troszkę tam plonów będzie. Kot właśnie będzie polował. Tutaj też swoją drogą są i lisy, sarny, bażanty. Ostatnio uratowaliśmy takie wielkie ropuchy. Też bocianów jest bardzo dużo. Na wsi jest pięknie. Tutaj przepiękny czosnek słoniowy, liczę na główki takie trzysta, może do pięciuset gramów. No ale mogą być mniejsze, bo zostawiłem te pędy kwiatostanowe dla mamy, bo jutro mama będzie u nas, więc sobie będzie jadła. Chciałem, żeby miała właśnie świeże. No chwasty też rosną, ale czosnek też rośnie. A zwykły czosnek, no cóż, zaraz do zbioru, powinno być nieźle. Tutaj uprawa na korze. Jestem z tego czosnku zadowolony, to znaczy mam tutaj wiele odmian, więc jedne będą większe, drugie będą mniejsze, aczkolwiek powinny być dobre zbiory. Przynajmniej w wielu przypadkach. Bo to też ja sobie testuję różne odmiany, to jest według mnie bardzo fajne, że dzięki Wam mogę sobie takie coś robić. No a tutaj cebula, tej cebuli mam sporo. A tutaj to, co chciałem Wam pokazać, pomidory dwumetrowe. Muszę o nie jeszcze zadbać, zrobiłem dwa rzędy takie do porządku. Natomiast tutaj jeszcze zostało mi do przypielęgnowania, ale pomidory mają już dwa metry. To jest coś niesamowitego. I po zjedzeniu w zeszłym roku tego pomidora chciałem, żeby był ten właśnie znowu moment, żebym go znowu mógł zjeść. Najsmaczniejszy pomidor. Odat. I jest ten moment. Powinienem się jeszcze chwilę wstrzymać, ale się nie mogłem powstrzymać. Tego i tak będzie mnóstwo. Mnóstwo tych pomidorków mam w szklarni. Jutro będzie o, o tym filmik, o ich pielęgnacji, bardzo ważnej teraz. No cóż, zakończymy na tych dwóch tunelach połamanych. No, jest mi smutno, to nie będę ukrywał. W okolicy połamało drzewa, no straty są duże z tego, co mi teściu mówił, bo on przejeżdżał rano. Niestety, no najważniejsze, że nam się nic nie stało, że jest w miarę okej. Dwa tunele połamane, ale większość warzyw Nieźle przetrwała te, te wiatry i tak dalej, więc no nie poddajemy się, naprawimy tunele. Przynajmniej jeżeli się uda, mam na to nadzieję, bo no nie będę kupował następnych, bo już to jest za dużo pieniędzy. Tunel już jest naprawiony, <laughs> nie, ale trzeba go tam wzmocnić, bo z jednej strony, yy, wiecie, po długości on jest bardzo fajnie wzmocniony, natomiast tutaj to jest tandetne, słabe i no trzeba to tutaj wzmocnić, bo przyjdą następne takie duże wiatry i będzie, będzie kicha. Tamten wcześniejszy tunel, co Wam pokazywałem, no to on jest jednak trwalszy, tutaj lepiej to i, i w jedną, i w drugą stronę, więc tam jest trudniej, żeby to się połamało. Ale dobrze, dziękuję Wam za uwagę, dziękuję Wam za całe Wasze wsparcie. Też nie chcę, żeby to brzmiało, że zachęcam, wiecie, do, do kupowania, żebyście mnie wsparli, bo sobie nie dam rady, bo sobie radę damy. Ale jak chcecie oczywiście kupić moje produkty, to zapraszam na infouprawa kropka p l i na Allegro. Dziękuję Wam za, za wszystko i Was serdecznie pozdrawiam.